Lexi powiedziała na gali, e, Lexi powiedziała na gali w sumie nic, to co jej mówiła Fagata, e, ale to za chwilę. To za chwilę. E, Nie wiem, w ogóle chciałabym poruszyć temat e, osób, które cały czas o mnie pierdolą, chociaż ja już sobie e, dałam spokój tak naprawdę od października. E, Chociaż sobie dałam spokój od października, bo stwierdziłam, że to jest bez sensu, no było, minęło, chuj, jakby relacje zerwane i jakby ze względu na, na jakby nie wiem, jakąś e, relację e, z, stwierdziłam, że się nie będę już wypowiadać na temat tych osób, ale te osoby, kurwa, czyli e, M C Książę i Fagata cały czas mnie, kurwa, męczą i kurwa to, że ty pierdolisz, że o mnie nie mówisz i mówisz na gali, nie promujmy tej pani, to nie znaczy, kurwa, że ja nie widzę, jak o mnie pierdolisz na live'ach, jak kurwa komentujesz wszystkie kurwa jakieś, nie wiem, TikToki i tak dalej. Jakby cały czas mi to ludzie podsyłają i ja to kurwa wszystko widzę. Ja to wszystko widzę i jakby kurwa skończ. Skończ. I to, i tak naprawdę ja siedziałam cicho, bo stwierdziłam, że dobra, będę to ignorować, bo, bo tak miałam słabszy okres, kurwa było źle i tak dalej. To jest nieważne. Mm, I wy doskonale o tym wiedzieliście i kurwa chcieliście wykorzystać ten jebany moment. I to yy, w ogóle zaczęło się od tego jakby, że, że zaczęłam, że chcę o tym powiedzieć, że książę ostatnio na live'ie yy, pokazał, że ma mój pamiętnik, mój prywatny pamiętnik, który był u mnie w domu.